W motocyklu są dwie rzeczy. Jedna to jest cały ten stafaż założenia tych nakolanników, tych wszystkich kurtek, kasków, rękawiczek, a druga to jest przyjemność. No i przyjemność z jazdy. Ważne, żeby potrafiła zrekompensować tą trudność w zakładaniu tych wszystkich rzeczy. No, teraz by jeszcze trzeba było założyć kurtkę, kask. Oczywiście powiem wam tak, wiem, bo od razu będzie dym, że się zakłada, a ja nie zakładam kurtki po prostu dlatego, że jeżdżę tym tak samo jak skuterem. Nawet skuterem jeżdżę szybciej, a nie zawsze do skutera zakładam te wszystkie ustrojstwa. Ten robi dużo hałasu, wygląda groźnie, tu się siedzi, tu do przodu, noga jak na Harley'u, ale tak naprawdę to tam nie ma żadnych tam specjalnych wielkich prędkości nie osiąga. Więc ja tej kurtki mogę nie zakładać na ten motor, ale muszę założyć kask. I postanowiłem to zmienić, dlatego właśnie odezwałem do was, co wy o tym sądzicie. Ponieważ przy zakładaniu kasku, jak się ma okulary, zobaczcie, co się dzieje. Po pierwsze je ściągam na dół, po drugie, jak mi się uda już założyć, to mnie tutaj cisną. Przy zdejmowaniu z kolei zawsze, zawsze je zrzucam i mając delikatne okulary, a nie daj Boże drogie, no to szkoda. Więc są trzy możliwości. Albo zmienić kask na jakiś szerszy, albo zmienić okulary na węższe, albo, no właśnie, i tutaj o tym wam dzisiaj opowiem, co zrobię, albo czego nie zrobię, nie wiem, bo jeszcze się waham cały czas. <laughs> Zaciekawiłem? To jak zaciekawiłem, to teraz piszcie w takim razie, co myślicie, co ja wykombinuję, co ja zrobię. I od razu wam podpowiem, że nie przeprowadzę się do kraju, w którym nie obowiązuje jeżdżenie w kasku. No i tyle wam mogę powiedzieć. Znaczy nie, jeszcze wam jedno mogę powiedzieć, bo żeby nie było tam w komentarzach, że o, se kupił, znowu se motor kupił. Właśnie se nie kupił. Miałem stary motor dobry, znaczy stary, roczny miałem te moje takie Kawasaki, nie, tego Versysa. Se stał w garażu spokojnie całą zimę. Nawet do koleżanki, której bardzo dziękuję, jeżeli ogląda. Kocham cię. Kocham was w ogóle, bo to mąż mi udostępnił. Auto trzymał na polu w zimie, żeby mój motor stał w środku, po to, żebym ja przyszedł wczoraj, żeby go odpalić, przekręcam, nie ma prądu. Rozumiecie? Tak rozpoczynam sezon motocyklowy.
Moi drodzy, robi się coraz bardziej emocjonująca. Czy ktoś wyprzedzi Asię i Artura i wysunie się na prowadzenie i tym samym
Od lawety. Ponieważ dziadowski akumulator... Proszę. Dlaczego był dziadowski akumulator, proszę powiedzieć? Rozumiecie, w ogrzewanym garażu luksusowym stał normalnie jak król ten motor i prądu nie ma, bo facet mówi, ten salon, co sprzedali, że wie pan co, bo to trzeba ładować co miesiąc. Jak nawet stoi w ciepłym, mówię, no tak. Ja mówię, no ale ja kupowałem u pana w salonie, przecież ja byłem tutaj królem życia, wziąłem pełne wyposażenie, to pan mi nie mógł powiedzieć, żeby go naładować co miesiąc. A on mówi, no wie pan, no nie powiedziałem panu, ale też nie powiedziałem panu, że trzeba tankować ten motocykl. <laughs> Taki był cwany. No ale dobra, wybaczam, wybaczam, bo <laughs> dali lawetę, czy tam takie auto, co mi zabrało, przyszło, naładowało coś tam i jeszcze dali tego wulkana zastępczego, przepraszam, Wulcano. Fajnie się jeździło, tylko żona niezadowolona, bo tutaj mówi, tu z tyłu to słabe, to o, jak się tu nie siedzi, ja w ogóle nie mogę, tu nie ma co.
No ciekaw jestem, jakbym podjechał 35 lat temu takim rumakiem pod nią, czy też by jej tak nie pasowało. No dobra, w każdym razie ten mi pożyczyli, także jadę teraz oddać. Trzymajcie się i piszcie, co myślicie, jak ja rozwiążę problem okularowo-kaskowy.
With you, the sun is shining 24/7.
Na razie, miłego dnia.
'Cause when we're together, it feels like we're in heaven. If it will get dark, you'll be my million stars.
Sprawdzili ci co, jak widzisz?
No tak, no badali mnie 2 godziny.
Czytam tak minimum 5-3 dni przed zabiegiem, a oryginał wyniku EKG w dniu zabiegu.
I tutaj mnie nagrywasz teraz?
No.
A dlaczego?
Bo ci chciałem coś powiedzieć.
No co?
Pani powiedziała, że nie wolno przez 2 tygodnie po zabiegu seksu uprawiać.
O kurde.